Sie, man, ko. Jestem Danielo Brawl Star, a jak przed chwilą słyszeliście, siemanko. No i teraz już nie mówiłem siemanko, e, więc dlatego już od razu powiedziałem Danielo Brawl Star. <clears throat> Ale em, dzisiaj e, pokażę wam e, cutscenkę losową z Granny Chapter dwa. Em, od razu mm, mówię. E, no, zrobimy to sobie na easy, żeby miało to w ogóle jakiś sens. Um, a więc zaczynamy. Przepraszam, że dawno nie było filmów na tym oto kanale, ale mm, no, byłem w górach, na feriach, mm, e, na nartach. E, no i mm, naprawdę było bardzo fajnie w Krynicy. E, ale tak, żeby, żeby, żeby. My to będziemy robić w ten sposób. Lepiej niech... Wolałem wam tego nie pokazywać, ale wiecie co? My się chyba widzimy już, jak zrobię już to wszystko. Um, no więc widzimy się, jak będzie piąty dzień. Mm, dobrze, my już mamy piąty dzień. A teraz się widzimy na cutscence. Dobrze, a więc y, już będzie cutscenka. Ojcz. Gdzie jesteś, kolego? Mm, tak. A więc jeszcze sobie zagramy rundkę. W sensie na praktik. Bo chcę wam pokazać po prostu, jak wygląda cały dom. <clears throat> I jest też taka jedna rzecz. No. To nie jest szafa, ale też się można skryć w takiej jednej miejscówki. Pamiętajcie, że wziąłem poziom praktik. Dobra.
Mm. A i mam do was jedno pytanko, które mnie bardzo ciekawi, bo ja na to nie umiem odpowiedzieć. Mm. Ale wolicie juniora czy Disa? Disowski i juniorski. Kogo wolicie? Bo ja po prostu tego nie umiem wybrać. To jest dla mnie za ciężkie. O, jesteśmy już. Możemy się skryć tutaj. To nie jest ani szafa, ani... No nic. My tutaj przez to możemy widzieć Granny oraz um, właśnie dziadka, ale oni nas za to tutaj e, nie widzą. Więc to też jest plus. E, tutaj mamy jeszcze książkę, którą można przesunąć. I tutaj nam się teraz otworzy przejście. A tutaj potrzebujemy klucza, żeby wziąć w broń. O już. A to jest dziecko, które coś robi. No więc tak, to było to dziecko. Eee, teraz sprawdzimy tą szafę. Chodź. Mm. Dobra, tu jeszcze sprawdźmy. No i teraz idziemy do góry. Dzisiaj e, tylko będę oprowadzać jeszcze po tym domu. <laughs> Myślałem, że tam jest coś ukryte. To jest amunicja. No i tutaj jest szafki. Szkoda, że się do nich nie da wejść. Tutaj jest krata. A to trzeba przesunąć, żeby się dostać do tej kraty. Nie, nie do tej. Uuu. E, dobra.
Tutaj ja nie wiem, do czego to służy, mm, ponieważ ja dopiero niedawno gram w to, mm, w tą wersję. Naprawdę e, nic tej prawie nie ogarniam. E, o! Jesteśmy w naszej kryjówce. Hmm. A więc tak. E, odcinek trwa sześć minut. A i nie mógłbym e, zapomnieć. Dobra. <clears throat> My już prawie chyba wszystko załatwiliśmy. Co mieliśmy. To jest tron. Granny. Przepraszam. Mnie tu nie ma. A, bo zapomniałem, że to się otwiera. Mm. No ale dobra. Ja się teraz z wami żegnam. No i cześć. Dziadek, babcia, powie cześć. Chyba się wstydzą, ale... E, dobra. Ja się już z wami żegnam. Przypominam o łapeczce w górę. Jeżeli tutaj będzie, powiedzmy, pięć łapek w górę, to jadę z kolejną częścią zwiedzania tego domu. E, może wam e, pokażę jakieś sekrety, a więc dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, no i napiszcie juniorski czy disowski. Jestem strasznie ciekawy waszej decyzji, ja sam nie umiem zdecydować. Em, no bo no naprawdę, ja bardzo ich lubię obydwu, ale dajcie znać, em, kogo wy wolicie. A teraz ja się z wami żegnam, pamiętajcie, pięć łapek w górę. No i ja się, <laughs> subskrypcja jeszcze jed-, wystarczą pod tym, w sensie zostawcie chociaż trzy subskrypcje jeszcze. Ja się z wami żegnam i cześć!